Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Kampania przed wyborami parlamentarnymi zbliża się wielkimi krokami. O planach Prawa i Sprawiedliwości na ten czas mówił w Polskim Punkcie Widzenia na antenie telewizji Trwam poseł PiS Arkadiusz Mularczyk. Wczoraj w Warszawie odbyło się wyjazdowe posiedzenie Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Podsumowano na nim kampanię do Parlamentu Europejskiego. Spotkanie było także okazją do mobilizacji i przygotowania do kolejnych wyborów parlamentarnych, które przed nami, akcentuje poseł PiS Arkadiusz Mularczyk.
Ważne było to, żeby uświadomić sobie, że teraz musimy wszyscy po tej ciężkiej kampanii zabrać się znowu do ciężkiej pracy.
Właśnie ta ciężka praca, pokora oraz konsekwencja, a także spotkania i rozmowy z Polakami mają stanowić klucz do sukcesu.
Przed nami wyjazdy do miejscowości, miast, wsi, miasteczek, do sołectw. Chcemy spotykać się z mieszkańcami, pokazywać, co osiągnęliśmy, co jeszcze trzeba zrobić.
Szefem sztabu wyborczego do jesiennych wyborów parlamentarnych będzie europoseł, były minister spraw wewnętrznych i administracji Joachim Brudziński. Z kolei na szefa Rady Sztabu Wyborczego powołana została europoseł, była wicepremier Beata Szydło. W kampanię mają być zaangażowani także inni europosłowie, którzy uzyskali najlepsze wyniki.
Ci wszyscy ludzie pokazali, że cieszą się dużym zaufaniem społecznym i powinni również być zaangażowani w kampanię parlamentarną, która jest zdecydowanie ważniejsza, bo dotyczy wyborów w polskim parlamencie, dotyczy tego, jak będzie wyglądała większość po wyborach parlamentarnych. Bardzo zależy nam na dobrym wyniku, przede wszystkim, żeby te wybory wygrać, żeby móc na, nadal realizować program Prawa i Sprawiedliwości.
To znaczy, że pan prezes stawia na mocnych zawodników. Od liderów zależy tych dwóch postaci, pani premier i pana do niedawna jeszcze ministra Brudzińskiego. Tempo i jakość kampanii wyborczej, jestem święcie przekonany, że poprowadzą nas zwycięsko w tych ważnych, bardzo ważnych dla Polski wyborach jesiennych.
Do kampanii został powołany silny skład, przyznają eksperci.
Pani premier Beata Szydło, odpowiedzialna za kampanię wizerunkową prezydenta Andrzeja Dudy, jest też osobą niezwykle popularną i ciepłą w odbiorze przez zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, więc te nominacje wcale nie dziwią.
Przed nami kongres programowy Prawa i Sprawiedliwości.
Będą inicjatywy, będą Pomysły. Za wcześnie, żeby je zdradzać, natomiast na pewno chcemy z nowym programem ruszyć również w kampanię wyborczą na, na jesień.
Ostatni sondaż C B O S wygląda bardzo obiecująco dla prawicy, która według niego uzyskałaby dziś czterdzieści cztery procent poparcia. dwudziestodwuprocentowe poparcie miałaby Platforma, z kolei Wiosna siedmioprocentowe poparcie. Reszta partii znalazłaby się poniżej progu wyborczego. Tymczasem Platforma, chcąc wzmocnić swoje szeregi, wchłania posłów Nowoczesnej, tworząc koalicję z tym ugrupowaniem i wspólny klub w Sejmie.
Kierownictwo skupione wokół Ryszarda Petru, to poprzednie i obecne, popełniło wiele błędów. Natomiast, natomiast ich strategia w tym momencie to jest próba przetrwania w tym zdominowanym przez Platformę takim szerokim obozie.
Akcentuje politolog Paweł Momro. Tę próbę przetrwania dodatkowo utrudnia brak programu wyborczego.
Oni przez te cztery lata nie skonstruowali jakiegoś pozytywnego programu dla, dla Polski, dla Polaków. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy zapytać, z czym się kojarzy Nowoczesna czy, czy Platforma, jaką ma propozycję, to ludzie za bardzo nie wiedzą, co oni chcą w ogóle zrobić. No, ich programem było to, żeby odsunąć PiS od władzy.
Dokładna data wyborów nie jest jeszcze znana. Nieoficjalnie mówi się o trzynastego października, czyli najwcześniejszym z możliwych terminów.
Bezpieczeństwo energetyczne jest potrzebne nie tylko w Polsce, ale w całym obszarze pomiędzy Bałtykiem, Adriatykiem i Morzem Czarnym, podkreśla polski prezydent. Andrzej Duda odwiedził wczoraj gazoport w Sabine Pass w U S A. To z tego portu już wkrótce wypłyną pierwsze gazowce z kupionym przez nas gazem skroplonym.
To gazoport firmy Cheniere zlokalizowany u ujścia rzeki Sabine do Zatoki Meksykańskiej na granicy Teksasu ze stanem Louisiana.
Już niedługo stąd odpłyną pierwsze gazowce po to, żeby zasilić terminal w Świnoujściu i zasilić naszą część europejskiej sieci gazowej.
Mówił podczas spotkania z sekretarzem energii U S A Rickiem Perrym w amerykańskim gazoporcie prezydent Andrzej Duda. Polska i Stany Zjednoczone w środę podpisały kolejną umowę na dostawy gazu skroplonego.
W ostatnim okresie Polska podpisała zobowiązania dwudziestu pięciu miliardów dolarów nowych kontraktów wobec firm amerykańskich do nabycia ponad sześciu miliardów metrów sześciennych amerykańskiego skroplonego gazu ziemnego L N G.
During the past year, Poland has also signed approximately twenty-five billion dollars worth of new contracts with U S firms to buy more than six billion cubic meters of U S liquefied natural gas. Today, our nations just signed another contract for an additional two billion cubic meters worth approximately eight billion dollars.
Obecnie nasze kraje również podpisują kolejną umowę dotyczącą dwóch dodatkowych miliardów metrów sześciennych gazu za około osiem miliardów dolarów.
So between the planes and the liquefied natural gas,
Dla Polski to kolejny krok w realizacji strategii bezpieczeństwa energetycznego.
Do Polski płynie gaz ze Stanów Zjednoczonych. Płynie nie tylko do naszego kraju, ale mam nadzieję będzie płynął też do całego regionu Europy Centralnej. To nie tylko kwestia naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, ale to kwestia także bezpieczeństwa Europy Środkowej.
W której spotkały się państwa, jak to nazwaliśmy, Trójmorza.
To bezpieczeństwo energetyczne jest dziś potrzebne nie tylko Polsce, ale całemu obszarowi pomiędzy Bałtykiem, Adriatykiem i Morzem Czarnym.
W obszarze, nad którym niepodzielnie jeszcze do niedawna panował rosyjski Gazprom. Po doświadczeniach Ukrainy, po tym jak Rosjanie potrafili przerwać nagle dostawy tego niezwykle potrzebnego, niezbędnego surowca, wszyscy wyciągnęliśmy tragiczną lekcję.
Wniosków z tej tragicznej lekcji nie wyciągnęły jednak Niemcy, które wraz z Rosją realizują zagrażający bezpieczeństwu Europy Środkowo-Wschodniej projekt gazociągu Nord Stream dwa.
Tell you very strongly that I think Germany is making a tremendous mistake by re- relying so heavily on the pipeline.
Chcę powiedzieć stanowczo, że Niemcy popełniają ogromny błąd poprzez zależność od dostaw gazu rurociągiem z Rosji, ale Niemcy realizują swoje cele polityczne, to jest ich decyzja.
And uh, I think it's a tremendous mistake for Germany. But again, Germany is running their affairs and uh, they do just fine. But uh, I was critical. I had been critical of it.
Krytycznie się wypowiadam na ten temat.
It's a tremendous amount of their energy will be supplied by that pipeline.
Ogromna część potrzeb energetycznych będzie transportowana tym rurociągiem.
At the same time, having nothing to do with Germany,
Tak o zagrożeniach płynących z Nord Stream dwa mówił prezydent Donald Trump. Polska, dostrzegając te zagrożenia, szuka nowych dostaw źródeł energii.
Program rozwoju retencji, który ma być wdrażany w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego siódmego, będzie kosztować czternaście miliardów złotych, poinformował minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej Marek Gróbarczyk. W programie przewidziano między innymi budowę dużych i małych zbiorników retencyjnych.
Program rozwoju retencji zakłada ponad dwukrotne zwiększenie magazynowania wody w Polsce, poinformował minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej Marek Gróbarczyk. W programie przewidziano przeprowadzenie dziewięćdziesięciu czterech małych i dużych inwestycji. Zakłada on między innymi budowę zbiorników retencyjnych, na przykład zbiornika Kąty Myscowa w województwie podkarpackim na Wisłoce, którego koszt ma wynieść miliard złotych. To też jedna z najdroższych inwestycji w planie. Program przewiduje również odbudowę urządzeń małej retencji w celu utrzymania bioróżnorodności ekosystemów wodnych, między innymi na terenie Pojezierza Kaszubskiego i Borów Tucholskich, którego koszt szacowany jest na ponad dwa miliony złotych, oraz przebudowę niektórych tak zwanych suchych zbiorników, czyli przystosowanych do przyjmowania fali powodziowej na zbiorniki mokre, które w razie powodzi gromadzą wodę, a w przypadku suszy ją spuszczają. Program zakładać będzie również zwiększenie retencji na terenach rolniczych. Po zmianach w prawie budowa przez rolników zbiorników do tysiąca metrów kwadratowych nie będzie wymagała uzyskania zgód. Będzie się to odbywało na podstawie zgłoszenia. Zwiększeniu retencji, jak dodał minister Gróbarczyk, towarzyszyć ma również program rozwoju odnawialnych źródeł energii oparty na elektrowniach wodnych. Odpowiedni dokument w tej sprawie ma zostać przyjęty przez rząd w lipcu.
Turyści wypoczywający w krajach basenu Morza Śródziemnego mogą być celem organizacji Państwo Islamskie. Takie ostrzeżenie podaje hiszpański dziennik La Razón, powołując się na źródła związane z tą organizacją.
Na ataki szczególnie narażone są Hiszpania, Grecja, Turcja, Maroko i Tunezja. Madrycka gazeta La Razón, powołując się na wydawany przez dżihadystów związany z ISIS periodyk An-Naba. Według niego w pięciu krajach basenu Morza Śródziemnego podczas tegorocznego sezonu wakacyjnego istnieje ryzyko przeprowadzenia ataków przeciwko turystom. Cytowane przez gazetę dżihadystyczne pismo twierdzi, że jednym z potencjalnych celów ataku na terytorium Hiszpanii są Wyspy Kanaryjskie. Dżihadyści informują, że ataki te mogą skutkować ofiarami śmiertelnymi i uwięzieniem zakładników. W maju An-Naba informowała o wezwaniach tak zwanego Państwa Islamskiego do przeprowadzenia szybkich i skutecznych zamachów przeciwko chrześcijanom oraz ich świątyniom. ISIS stworzyło specjalną komórkę odpowiedzialną za działania na terenie Europy. Chrześcijańskie miejsca kultu religijnego są celem priorytetowym, pisał wówczas La Razón, powołując się na dżihadystyczny periodyk. W kwietniu hiszpańska policja zatrzymała dwóch Marokańczyków rezydujących w Sewilli, podejrzanych o próbę przeprowadzenia zamachu bombowego na procesję w Wielkim Tygodniu w tym mieście. Według śledczych obaj mieli związki z tak zwanym Państwem Islamskim.
Już jutro wieczorem, pierwszy raz od dwóch miesięcy, w katedrze Notre Dame będzie sprawowana msza święta. Będzie jej przewodniczył arcybiskup Paryża.
piętnastego kwietnia katedra Notre Dame, symbol Paryża, Francji i chrześcijańskiej Europy, stanęła w ogniu. Pożar strawił część dachu, zniszczył iglicę i część sklepienia świątyni. Tego czasu w tym miejscu nie były sprawowane Eucharystie. Nabożeństwa zwyczajowo sprawowane w katedrze oraz adoracja korony cierniowej Jezusa Chrystusa i innych relikwii Męki Pańskiej zostały przeniesione do kościoła świętego Germana koło Luwru. Większe uroczystości odbywają się w kościele świętego Sulpicjusza w dzielnicy łacińskiej. Dziś wieczorem w rocznicę poświęcenia katedry odbędzie się pierwsza msza po pożarze. Będzie jej przewodniczył arcybiskup Paryża, ksiądz arcybiskup Michele Aupetit. Ze względów bezpieczeństwa wspólnie z nim będzie się mogło modlić zaledwie trzydzieści osób. Msza święta będzie transmitowana przez katolicką telewizję K T O. Gdy tylko pozwolą na to warunki bezpieczeństwa, na placu przed katedrą zostanie urządzona kaplica z kopią czczonej w tej świątyni figury Matki Bożej, gdzie czekać będą także kapłani gotowi służyć rozmową i sakramentem pojednania.
W tym wydaniu to już wszystko, a kolejne po modlitwie Anioł Pański. Serdecznie zapraszam.